Dobra, także witam was, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. O, tutaj jak widzicie, zakryłem to, żeby mi koty tutaj nie narobiły. Widzę, że jest ok, nie narobiły nic. No i druga sprawa, że pamiętacie te wiadro, co zawsze sobie sypię tą pszenicę, paszę, to chyba zostawiłem je na dnie i przesypałem to pszenicą na samiutkim dnie, także no z tydzień mi zajmie, żeby się tam dokopać. Z półtorej nawet. Dobra, także chyba sobie zbierzemy jajka, nie wiedziałem jak to powiedzieć. Patrzcie, jak mało kur w ogóle. Bardzo malutko. Parę kurek tutaj. I wszystkie w ogóle, byłem tam im rzucić takie resztki z domu. To wszystkie były na tym, na wybiegu. I sobie jak nadzwyczajniej siedziały. I sobie po prostu siedziały. Siedziały, w sensie wiecie, no tak leżały, bym powiedział. Na ziemi, więc nie wiem, o co im chodzi. Tu co z tą kurą jest? Coś nie tak jest z tą kurą. Nie wiem, co to jest, zaraz będę musiał zobaczyć, co z nią jest. Się zastanawiam, czy czasem tu nic nie przyszło dzisiaj. Bo... A nie, dzisiaj były zamknięte przecież. No ale nie wiem, o co chodzi z tą kurą. Muszę się jej przyjrzeć, bo naprawdę wygląda to źle. Ale to już nie chcę wam tu pokazywać, bo jeszcze mi powiecie, co ja pokazuję tutaj. Obrzydliwe i w ogóle. Takie jajka ostatnio dosyć często mam. Takie. Właśnie ta skorupka jest taka inna. No i co? Mamy już 15. Dzisiaj chyba nie za dużo. Chociaż nie, normalnie. Zawsze tak mi się wydaje. O, tutaj te gniazdo muszę... Zaraz to zrobię. Gniazdo muszę po prostu wymienić. Słomę. Bo są brudne. I to bardzo. A bez sensu, że się brudzi. O, widzicie, jest brudne gniazdo. No i jajek 24. Tak jak zawsze. No, to są już bardzo brudne jajka. Takich to już nie lubię. Więc zmienimy sobie gniazdo. No i co, standardowo w vlogu. Taki luźny vlog. Nie ma co robić teraz zimą, także myślę, że sobie poglądacie. No ja też nie mam za wiele co nagrywać. Jak pamiętacie, były latem serie 10 ciekawostek o. I tam różne były takie serie. Były też seria jak, czyli jak, coś tam, coś tam, jak, coś tam, coś tam. Także jakbyście chcieli, żeby takie serie wróciły, bo to też takie luźne odcinki były też fajne i no i tam zawsze trochę więcej do nagrania niż, wiecie, taki standardowy vlog, coś innego, nie? Więc jakbyście chcieli, to piszcie w komentarzach, bo komentarze czytam. Odpowiadam bardzo rzadko, ale czytać czytam komentarze, więc może jak komuś tam nie przeczytałem czy coś, to no to możliwe, ale generalnie czytam. Z grubsza czytam, także jak coś piszecie, to zawsze to widzę. Tam ostatnio nad tym filmie pod tytułem, nie pod tytułem, tylko jak się was pytałem, że macie napisać ulubioną rasę kur, to było mnóstwo komentarzy. No i zresztą jest mnóstwo i cały czas piszecie. Także polecieliście tam ładnie. Myślę, że z 200 już prawie będzie tych komentarzy. Chociaż może nie, ale ponad 100, 120 chyba jest. A to jest bardzo dużo. No, a muszę tutaj właśnie kogutowi wsypać ziarna. I wodę mu wymienić. O, tak dobrze, że mi się przypomniało. No a tutaj tak to seramą muszę chyba jedzenie uzupełnić i chyba silką też bym musiał. A zamkniemy już je sobie. Co prawda jest godzina 17, czy która? No, jakoś 17. No ale po co mam? W sensie i tak będę tu szedł, ale po co mam później to robić, jak już mogą sobie tam się grzać i nie będzie im tak zawiewało. Chociaż co prawda nie jest dzisiaj zimno, bo chyba w nocy będzie 6 stopni, ale nie jestem pewien. Bo tak to cały czas było około tam stopień, nawet lekko na minusie. O, czyżby kwokę mamy? Czy tylko leniwą kurę? Także jestem ciekaw, czy kwoka, czy leniwa kurka. Ale chyba leniwa kurka. Albo kurka, która złożyła. Nie wiadomo. Ciepłe jajko jest, więc myślę, że mogła je złożyć przed chwilą. Albo wygrzewa. Zobaczymy. W sumie Dajmy 3 jajka. Nie wiem czemu 3. Zobaczymy. Czy kwoka, czy tylko czy tylko... Jezu, nie mogę się wysłowić. Czy tylko, no, zniosła jajko. Dobra. Także moi drodzy, widzimy się chyba u kurczaków lub później jeszcze tutaj zobaczymy. Więc do zobaczenia. Tak na szybko przyszedłem do kurczaczków. Już w zasadzie spały, już miały wyłączone. Ale mówię, przyjdę zobaczyć, czy wszystko jest ok. Czy wszystko mają. No i co? Wodę mają na jutro akurat. Jedzenie również, także jutro będzie im trzeba uzupełnić. No i co? Wszystkie są. Ładnie rosną. Ładne są. Także tak wyglądają. Muszę w końcu załatwić te trociny, bo po prostu na razie nie mam skąd. Nie mam skąd, nie mam trocin i nie mam zbytnio kontaktu, gdzie mogę je zdobyć. Znaczy trociny to nie ciężko u stolarza jakiegoś czy coś. Ale wiecie, muszę pierw ustalić i zdobyć, także będę musiał. No i co, moi drodzy, widzimy się w zasadzie nie wiem gdzie, ale gdzieś się zobaczymy. <laughs> Także jeszcze na chwileczkę tylko tutaj do kur musiałem przyjść, bo mówię, muszę je zamknąć. Nie wychodźcie, nie, nie, nie. Muszę zamknąć, zbieraliśmy już jajka, woda jest. No i muszę uzupełnić karmidło, kogut tutaj ładnie pieje. Ładne kurki, wszystko jest elegancko. No i co? Chyba sobie przeliczę zaraz kury i wam powiem, ile jest, żeby był taki aktualny stan. Także moi drodzy, przeliczyłem, oj, tu kurka spadła i jest 36. 36 plus, znaczy minus kogut, czyli 35 niosek. Sam nie wiem jak, wydawało mi się, że jest mniej już wtedy, przed odejściem tego kurczaka. No ale jest tyle, 35 niosek.
Także ostatnio miałem 32 jajka. Także bardzo ładny wynik, bardzo, bardzo. No a teraz tak 24, czyli no ile to będzie? 30%? No gdzieś tak, nie? Co ja gadam? 60% znaczy. 60%, no 65, 60, no nie wiem, szczerze nie wiem. Dobra, także kurki zamknięte, przeliczone. No i patrzcie w ogóle, ile wytłaczanek mam. Jak było za mało, to za mało, teraz jest za dużo z kolei. <laughs> No, ale niech już tak będzie, lepiej więcej niż by brakowało. Zapasy są, fajnie się na to patrzy. No i co? Lecimy. Dobra, także jak widzicie, jesteśmy u kurczaczków. Tutaj bardzo już ładnie widzicie się pierzą. O ten bardzo ładnie, o ten w ogóle jaki. A ty co dziobiesz mnie, co? Co mnie dziobiecie, co? No, także bardzo ładne są. Jeszcze jedzenie mają na jutro, tylko wodę muszę im wymienić. Płyta grzeje, grzeje. Także jest dobrze. No i co? Moi drodzy, kolejny raz. Oj, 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 co ty się buntujesz tutaj? Ale cieplutki. Kolejny raz proszę was o pomoc. Tym razem, o patrzcie jak piją, mimo że jeszcze nie uzupełniałem wody, ale coś tam im zasmakowało. O, by chciało im się pić po prostu, tak patrzę co tam jest takiego czarnego. To jest jakaś kubka? Chyba kupa, ale taka ciemna, aż dziwna. No także dzisiaj się trochę dowiadywałem odnośnie właśnie trocin. Żeby skąd się załatwić, muszę do jakiegoś właśnie stolarza. Dzisiaj dzwoniłem, to jednego nie dostanę, ponieważ tam pali tę trocinę jakoś i muszę gdzieś indziej załatwić. No ale to jest żaden problem raczej. Trzeba po prostu się popytać. No i co, ja wleję wodę i wydaje mi się, że widzimy się już u kurek na zamykaniu. Dobra, także jesteśmy u kurek. Tutaj Trixie również. No i co? Szybko zamkniemy kury. W ogóle dlaczego u nich się jeszcze pali światło? Tak się zastanawiam.
Na ile oni mają tu stawione? O kurde, do 24 trzeba im to zmniejszyć. Nie widziałem nawet tego, bo jest 23 w ogóle. No tak, późno przychodzę do nich. No teraz to już mogłem później to zostawić. Teraz będę po ciemku zbierał jajka, to bez sensu. No ale dobra. Już nieważne. Tutaj jakaś kurka na gnieździe. Tak patrzę, czy z każdą kurką ok. O, tu widocznie się rozbiło jakieś jajko, bo brudne są. To zaczniemy. O, a ty co tutaj? Mi tutaj pazury wystawiasz. Dobra, także zaczniemy sobie od tych czystych. A tam jeszcze jedno mam. Dobra. Także mamy 8, 10, zamykamy, 13. O, przyszedł Czarek, ale tutaj coś do kurki chyba. Patrzy się na kurkę. Co, Czaruś, co? Zmykaj mi stąd. Dobra, także widzimy się za chwilę, wezmę tylko kurkę. Czarek tutaj obserwuje. Tutaj mamy ile jajek? 7. Dobra. Także mamy już 20. No tutaj jakieś brudy. O. Oj, tu kurka nie może wlecieć. Dobra, także jest 20. No i co? Tutaj mamy 6. Tutaj brudne, widocznie coś się rozbiło. Bardzo brudne są. No, także mamy 26 jajek i lecimy do ozdobnych. Dobra, także szybko. A, co ja robię? Otwieram zamiast zamykać. O, seramy trzeba też zamknąć. Nie wiem, czy one w ogóle wychodzą. Dobra. Okej. No i silki. Czarka może zostawimy na noc. Jak nam wejdzie. Raczej wejdzie. O, chętnie. Chociaż nie wiadomo czy... O, patrzcie, skubane. Skubane siedzą tam. U góry. A jednak trzeba tą siatkę na górę założyć.
No, a myślałem już, że nie będzie trzeba. A jednak. Ale dobra, nie ma problemu. Jutro, pojutrze to zrobię. Patrz, jeszcze się wyprostowuje. Ale w ogóle jakie on barwy nabiera. Patrzcie. Nie wiem czy... O, teraz widzicie takie tutaj pomarańcz, żółt. O. Pamiętam, zostawiliśmy 3 jajka. Czy może siedzi? Ale nie, nie siedzi, nie są ciepłe jajka. Widocznie złożyła wtedy jajko. No i ostatnio odpowiedzieliście mi, bardzo wam dziękuję, że to jest bzdura, że jajka muszą być ciepłe, żeby trafić do inkubatora. O, także je zagonimy. Weszły. Że to jest bzdura, że jajka muszą być ciepłe. Więc bardzo mnie to cieszy, bo do tej pory myślałem, że jajko musi być ciepłe, żeby nadawało się do inkubacji. No ale jak tak nie jest, to okej. Trixie, co? Ty tam lepiej idź, no. Dobra, także kotki zostawiam tutaj. Niech pilnują. No a ja się z wami... A jeszcze... A, seramy muszę jeszcze tutaj dać pszenicy, paszy. No i co, moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Pamiętajcie o łapce w górze, miłym komentarzu, nie czaruś. I oczywiście suba na kanał dajcie, żeby nic was nie przegapiło. Do następnego. Cześć.